Siemano, witajcie, z tej strony Łowca Ibra i dziś chciałem wam powiedzieć, że filmy będą trochę się spóźniać, no bo nie będzie teraz o osiemnastej czy osiemnastej trzydzieści, tylko o, nie wiem, może być nawet o dziewiętnastej czy dwudziestej, czy nawet dwudziestej pierwszej, więc e, bo mogą się spóźniać teraz filmy. Ale mam nadzieję, że to nic takiego dla was, bo, bo tak czy siak będą codziennie filmy. Oczywiście już rezygnuję z tego, żeby w sobotę było pięć filmików, bo wtedy to jest e, nie daję rady nagrać i dlatego teraz jak widzicie to są później, bo nie nagrywam parę dni przed czy tydzień przed, tylko na ostatni dzień albo przedostatni. Więc no. A i jeszcze chciałem powiedzieć, że w sobotę miały być dwa filmiki, ale no tak wyszło, że akurat e, kamerka e, się odwróciła i byłem na odwrót, więc mm, no. Ale tak czy siak e, będą filmiki. Mo- będę się starał, żeby były o jakieś osiemnastej czy osiemnastej trzydzieści albo dziewiętnastej. Zobaczymy, jak to będzie. No i co tu więcej wam jeszcze powiedzieć? Chyba już za bardzo nic nie mam co powiedzieć wam, więc no to chyba tyle i e, chciałem powiedzieć, że mm, no, że będziemy teraz grać e, w Paperio e, z moją twarzą, z kamerką tak jakby, no, no i w Traffic Rider. W inne gry na razie nie będziemy grać. E, postaram się jakieś takie przyrod-, takie no, że będę gdzieś chodził, zwiedzał moją wieś e, i pokazywał dla was. E, no, mam nadzieję, że teraz takie, takie chcę filmiki na razie nagrywać, bo aż tak nie robi się mocno zimno, więc a w zimę no to tylko będę mógł pokazywać wam gry. No więc, więc wiecie, no tylko gry będę mógł wam pokazywać i to tyle. W zimę, no bo co tu więcej pokazywać wam, no spróbuję, będziemy grać, o, wiem co będziemy robić w zimę. Na tej oto górze będziemy robić wyścigi sanka, z yy, sankami i workiem. Kto, ktoś będzie jechał na worku, a ktoś sankami. I kto szybciej zjedzie z tej góry, oto tej góry, ten wygrywa. I będziemy grać o jakieś fajne nagrody, mam nadzieję. To, no to już nie mogę się doczekać tej zimy. Naprawdę. A, i chciałem powiedzieć, że jest bardzo mocny wiatr, więc już wracam do domu, nagrałem szybki odcinek. W sumie nie wiem, czy on jest w niedzielę, czy w poniedziałek, bo to nagrywam w niedzielę. Teraz no nie wiem, nie, nie, nie patrzyłem, która godzina, ale no już jestem.
No nie będę mówił, bo nie wiem w sumie jaka godzina. Dobra, więcej powiem na jakimś... No więcej powiem na zwykłym filmiku, więc ja już idę do domu, wracam, a wy nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby był szary i łapce w górze. No to cześć!